Witam, witam serdecznie w magazynie audiowizualnym Polaraxa. Dziś Kosmopola, czyli program poświęcony najnowszym wydarzeniom kosmicznym, bo kosmos to przyszłość naszej cywilizacji i wypada mieć na uwadze, co tam się dzieje. Kosmos to także ostatnia prawdziwa przygoda, jaką może jeszcze przeżyć człowiek, ale zanim człowiek w tym kosmosie przeżyje cokolwiek, to najpierw w takie miejsce wysyła się maszyny. Sonda NASA Lucy leci w stronę Trojańczyków, planetoid krążących wokół Słońca, na tej samej mniej więcej orbicie co Jowisz. Jestem pewien, że mówiłem o tej misji w którymś z programów, bo to misja ważna. To już nie jest grajdołek orbity okołoziemskiej, a głęboki kosmos i prawdziwa przygoda. Lucy jest teraz jakieś 50 milionów kilometrów od Ziemi. Lecąc w kosmicznej próżni, Lucy otworzyła dwa piękne wachlarze, które są kolektorami słonecznymi i które mają dostarczać energii jej instrumentom. Z jakiegoś jednak powodu jeden z nich nie otworzył się do końca. I jest to z pewnością przykra wiadomość dla NASA. Na Ziemi jest duplikat tego panelu i na razie próbuje się rozmaitych wariantów i rozwiązań, aby otworzyć wachlarz w całości. Pierwsza próba zostanie dokonana 10 kwietnia. Czasu jest dużo i droga daleka. Dlatego nie ma co ryzykować. Na razie energii jest dosyć, ale im bliżej Jowisza, tym mniej słońca i mniej energii. Obecnie ocenia się, że nie do końca rozwinięty panel daje od 75 do 90% energii. Nie jest więc źle. Problemy z prądem ma także misja InSight na Marsie, ta z polskim kretem, który nie chciał się wkopać w glebę. Panele InSight co prawda pięknie się otworzyły, ale z czasem powoli pokrywały się marsjańskim kurzem i dawały coraz mniej energii. I wydawało się, że to już koniec życia tej sondy. 7 stycznia wyłączono InSight, bo szła burza. I to była szansa, że wiatr zdmuchnie kurz z paneli.
Dziś wiadomo, że coś tam zdmuchnął, bo InSight znów zaskoczyło, ale na razie nie robi odczytów naukowych, tylko się odmraża. Nie chce podzielić losu łazika Opportunity. Jego panele też zasypał kurz, łazik stracił napięcie i zamarzł na amen. I wszystko wskazuje na to, że taki los czeka niestety misję InSight. Marsjański łazik Curiosity nie ma problemów z energią, bo wciąż ma sporo prądu w swojej nuklearnej baterii, ale jego piętą achillesową okazały się koła. Od wielu lat wspominam o zniszczonym kole łazika i NASA robi co może, żeby nie zniszczyć go jeszcze bardziej. Ostatnie zdjęcia kół pokazały, że w porównaniu z poprzednim rokiem nie ma nowych zniszczeń. W JPL napisano nawet specjalny software, który drobiazgowo analizuje drogę, jaką ma pokonać Curiosity. Wytycza się tak, aby maksymalnie uniknąć dalszych zniszczeń koła. Nie jest to łatwe, bo Curiosity jeździ teraz po naprawdę trudnym, skalistym terenie, wspinając się mozolnie na Mount Sharp. Tak więc Curiosity już nie pojeździ po piasku, jak w Dune, ale jak się okazuje, wydmy na Marsie też są interesujące, bo ze względu na cienką atmosferę, im większa jest wydma, tym bardziej jest stabilna. I z czasem nie przesuwa się jak ta w Webbie, ale pozostaje w tym samym miejscu. Największa kraina wydm na Marsie to okolice bieguna północnego Czerwonej Planety. Tam jednak dynamika wydm jest nieco inna i odkryto to całkiem niedawno. Mniejsze wydmy przesuwają się tam około 10 metrów rocznie i okazało się, że te największe również się przemieszczają. Znacznie wolniej, ale z pewnością nie stoją w jednym miejscu. Zamrażanie i rozmrażanie bieguna tworzy wiatr i jest on wystarczający, aby poruszyć marsjańskie piaski. Jednym z powodów tworzenia kosmicznych programów z cyklu Polaraxa jest fakt, że kosmiczna eksploracja wchodzi w nową fazę i warto ją poobserwować. Nie chodzi nawet o same technologie, ale także o styl prowadzenia biznesu kosmicznego, bo jak się okazuje, bardzo dużo od tego zależy. W USA jest to wolny rynek, ale tylko na pierwszy rzut oka, bo biznesem kosmicznym rządzą miliarderzy związani z wojskiem, agencjami i kto wie z czym jeszcze. Żaden z nich, mimo potężnych możliwości, nie ma swojego własnego programu kosmicznego i dostarcza to, czego się od niego oczekuje. Amerykańskie firmy kosmiczne same z siebie to mogą najwyżej powozić turystów i to nie za daleko. Nieznane dokładnie są kosmiczne plany Chin na ten rok, bo na razie nie ogłoszono żadnego terminarza lotu w kosmos.
W Rosji z kolei panuje zamieszanie i to od lat. Roskosmos kontroluje każdy aspekt eksploracji kosmicznej i nikogo już nie przekonują obietnice, że można robić w Rosji prywatny biznes kosmiczny. Pół biedy, jeśli taki biznes padnie, wtedy nie ma o czym mówić, ale gdy osiąga sukces, to natychmiast pojawia się Roskosmos i wchłania taką firmę w swoją otchłań. Wspomniane Chiny z kolei mają jedną gigantyczną korporację kosmiczną i bez wojska nie ma nawet mowy o kosmosie. Indie, które kilka lat temu pokazały kosmiczny pazur i był to najbardziej radosny i obiecujący program kosmiczny do obserwacji, dziś zapadły w letarg. Indie mają nowego dyrektora agencji kosmicznej, który jest inżynierem rakietowym i może, obsadzając na różnych stanowiskach swoich kolesi z Polibudy, ożywi cały program. Europa? Cóż, na razie nie wiadomo, o co kosmicznie chodzi Europie. Niby technologie są, ale idą do wujka Sama albo wujka Jinpinga. Symbolem kosmicznego sukcesu jest oczywiście SpaceX, który strzela rakietę za rakietą, buduje swoją konstelację satelitów, wynajmuje się do wynoszenia innych satelitów na orbitę, ale jego perła w koronie, Starship, nagle złapał opóźnienia. Firma uspokaja, że są one niewielkie. Wydawało się, że SpaceX zajmie się dużymi klientami i jeszcze większymi pieniędzmi. Ale w SpaceX nie gardzi się żadnym klientem i na rynku CubeSatów cała konkurencja płacze, bo SpaceX nadal jest najtańszy. W ostatnim starcie rakiety firma wyniosła za jednym zamachem 105 rozmaitych satelitów. Dlatego inne, zwłaszcza te małe firmy kosmiczne, muszą szukać dla siebie coraz bardziej wyspecjalizowanej działalności. Firma OrbitFab padła na bardzo ciekawy pomysł i zbudowała pierwszą kosmiczną stację benzynową. Pod koniec tego roku stacja ma być umieszczona na orbicie okołoziemskiej przez rakietę SpaceX i z jej paliwa będą korzystać te satelity, które tego paliwa potrzebują. Zaraz po pierwszej stacji benzynowej ma polecieć druga, a na początku przyszłego roku warsztat naprawczy innej firmy kosmicznej Astroscale, której roboty będą naprawiać zużyte satelity, wymieniać podzespoły i przez to przedłużać czas ich pracy. Pierwsza taka stacja benzynowa będzie miała w sobie tonę ksenonu. <laughs> No wiem, wiem, że nie benzynowa. Niech będzie stacja ksenonowa.
A póki co w lidze kosmicznej jest 3-0 i prowadzi USA, bo do tej pory miały miejsce tylko 3 loty kosmiczne. 2 SpaceX i 1 Virgin Orbit ze swoim Launcher One. Virgin Orbit jest osobną firmą, która wyodrębniła się z kosmicznej korporacji Virgin Galactic, której szefem jest Richard Branson. Rakieta nośna Virgin Orbit jest odpalana z przystosowanego do tego celu pasażerskiego Boeinga. Był to czwarty komercyjny start takiej rakiety, choć nie jestem do końca pewien, czy ktoś zarabia na tym pieniądze. Elon za jednym zamachem wyniósł w kosmos 105 satelitów, a Virgin Orbit tylko 7 i to niewielkich. Ciekawostką jest to, że w tej siódemce był jeden polski satelita firmy SatRevolution. I to cieszy, bo jeszcze nie tak dawno w polskiej prasie nie dawano wiary, że śmiały plan SatRevolution z Wrocławia się powiedzie, a dziś mamy jego początek. Polskie prywatne satelity z wrocławskiej firmy są w stanie tworzyć kosmiczne zestawy, co oznacza, że można takiego satelitę rozbudowywać co jakiś czas, wysyłając w kosmos kolejny wyspecjalizowany moduł. Najbardziej śmiały pomysł polskiej firmy to zbudować taką mini stację badawczą, wynająć prywatny holownik kosmiczny, który jest już w budowie, i zaciągnąć to wszystko do Marsa. Oznacza to, że nie jest potrzebna super ciężka rakieta nośna, aby wysłać na Marsa wypasiony zestaw, bo można go złożyć tanim kosztem i mieć skuteczny zestaw badawczy nad Marsem. SatRevolution podpisał z Virgin Orbit umowę o długofalowej współpracy, co w przypadku komercyjnego sukcesu firmy ma sens. System Launcher One, który jest rakietą podwieszoną do zmodyfikowanego Boeinga 747 i odpalaną na wysokości 11 700 metrów, ma już kilka wersji. Jedna z nich z pewnością jest idealna do spełnienia marsjańskich marzeń SatRevolution. W wersji tej rakieta Launcher One jest w stanie zawieźć na Marsa 50-kilogramowy ładunek, czyli niewielkiego, wyspecjalizowanego satelitę, dokładnie takiego, jaki produkuje polska firma. I to otwiera szereg znakomitych możliwości. Trzymam kciuki za polski projekt. Podobna idea przyświecała nieżyjącemu już Paulowi Allenowi, który na pustyni Mojave budował gigantyczny, dwukadłubowy samolot zwany Roc, który miał wynosić tak wysoko jak się da rakietę i odpalać ją z wyższych warstw atmosfery.
Po śmierci Allena wydawało się, że cała idea runęła i gigantycznego behemota czeka złomowanie. Tymczasem projekt odżył i właśnie dokonano trzeciej udanej próby lotu tego latającego kosmodronu. I wzniósł się on na wysokość ponad 7000 metrów. Samolot ma olbrzymi udźwig i czeka go jeszcze co najmniej 8 takich prób, zanim będzie gotowy do kosmicznej działalności. Nisza, jaką znalazła sobie firma Stratolaunch, jest niezwykle atrakcyjna. Firma buduje samolot kosmiczny zwany TalonA, który będzie rozwijał prędkości hipersoniczne. Samolot jest bezzałogowy i jego zadaniem będzie wynosić niewielkie, wyspecjalizowane satelity w kosmos lub dokonywać pomiarów w określonym miejscu na orbicie okołoziemskiej. Taki samolot ma być wielokrotnego użytku i ma lądować na lotnisku. Jego prototyp ma rozwijać prędkość Mach 6. Z ogromnego samolotu Roc będzie można odpalać w jednym locie 3 takie samoloty. Tak więc koncepcja jest niezwykle interesująca i trudno się dziwić, że jest nią zainteresowane wojsko. Tymczasem inny kosmiczny samolot X-37B jest już ponad 600 dni w kosmosie. Samolot kosmiczny należy do wojska i jego zadania są tajne. Poleciał w kosmos 17 maja 2020 roku. Opublikowano jednak kilka informacji na temat eksperymentów, jakie zostaną przeprowadzone w kosmosie z użyciem tego samolotu. Jeden z nich będzie badał możliwość zamiany promieniowania słonecznego na mikrofale. Samolot ma na swoim pokładzie małego satelitę wojskowego, którego zadań nie znamy. Jest tam także pojemnik z nasionami, które mają zostać zbadane przez NASA po tym, kiedy samolot powróci na Ziemię. Kiedy to będzie? Tego nie wiadomo. Mówi się nieoficjalnie o tym, że ma on być w kosmosie nieco ponad 780 dni, czyli jego zadaniem będzie pobić poprzedni rekord przebywania w kosmosie tego pojazdu. Samoloty kosmiczne określa się kryptonimem OTV, co jest skrótem od Orbital Test Vehicle, czyli orbitalny pojazd badawczy. Oficjalnie do tej pory zbudowano tylko dwa takie kosmiczne samoloty. Należą one do amerykańskich sił kosmicznych, do jednostki o nazwie Delta 9. Zadaniem tej jednostki jest ocena zagrożenia kosmicznego i obrona amerykańskich interesów w kosmosie. A przestrzeń kosmiczna nie jest zbyt przyjazna dla ludzi. Niektórych aspektów można uniknąć, takich jak próżnia i zimno, a także część promieniowania. Jednak przez brak grawitacji kości astronautów tracą swoją masę. 2 litry płynów w ludzkim ciele przemieszczają się w stanie nieważkości do górnej części ciała, co po powrocie na Ziemię tworzy problemy ze wzrokiem. I to tylko kilka problemów zdrowotnych ludzi, którzy wyruszają w kosmos.
NASA stworzyła nawet osobną nazwę, którą takie problemy zdrowotne się określa i jest to RICH, co jest akronimem od promieniowania kosmicznego, izolacji i zamknięcia, odległości od Ziemi, pola grawitacji i zabójczego środowiska, w którym żyje astronauta w przestrzeni kosmicznej. Najnowsze badania zdrowia astronautów dodały do tego jeszcze jedno zagrożenie. W przestrzeni kosmicznej istnieje coś i nadal nie wiadomo, co to jest, co niszczy ludzką krew, a konkretnie sprawia, że ludzkie ciało dokonuje hemolizy, czyli przechodzenia hemoglobiny do osocza krwi, wywołane zniszczeniem erytrocytów. Ten zdrowotny fenomen nazywany jest także kosmiczną anemią. Kiedy astronauta po długim pobycie na stacji kosmicznej wraca na Ziemię, to głównie z tego powodu trafia natychmiast do szpitala, na oddział rehabilitacyjny. Ludzkie ciało, będąc w stanie nieważkości, stara się przystosować do tych niecodziennych warunków i zmniejsza w sposób gwałtowny ilość płynów w ciele o 10%. Oznacza to, że w błyskawicznym tempie zniszczonych zostaje 10% czerwonych ciałek krwi, czyli erytrocytów. Takie wnioski powstały po zbadaniu 14 astronautów, którzy przebywali 6 miesięcy na orbicie. Zostali oni wyposażeni w specjalne puszki, w które oddychali. Do puszek oddychano 4 razy. Po 5 dniach, po 12 dniach, po 3 miesiącach i tuż przed powrotem na Ziemię. Następnie takie puszki trafiły do laboratorium. To, co zawierały puszki, badano później bardzo czułym gazowym chromatografem, który mierzy poziom tlenku węgla produkowanego przez astronautę na 4 etapach misji. Powstaje on wówczas, gdy czerwone krwinki przechodzą hemolizę. Mimo że tlenek węgla w organizmie produkują mięśnie i wątroba, to jego 85% pochodzi właśnie z hemolizy krwi. Badania wykazały, że w przestrzeni kosmicznej ciało astronauty niszczy 3 miliony czerwonych krwinek w każdej sekundzie. Na Ziemi państwo i ja w ciągu takiej sekundy niszczymy 2 miliony takich krwinek. W kosmosie ta zmiana jest wręcz niezauważalna, bo ludzkie ciało zmniejsza ilość płynów i wszystko wygląda normalnie, ale kiedy astronauta wróci na Ziemię, ludzkie ciało wraca do poprzedniego poziomu płynów, bo musi sobie jakoś dać radę z grawitacją i wtedy powstaje kosmiczna anemia. Większa ilość płynu rozrzedza zagęszczenie czerwonych ciałek krwi. Oznacza to, że kiedy astronauta wysiada na Ziemi ze swojego statku kosmicznego, jest w stanie klinicznej anemii. Jednocześnie produkcja czerwonych ciałek krwi wzrasta, ale nigdy nie wraca do poprzedniego poziomu.
Okazało się także, że im dłużej trwa pobyt w kosmosie, tym dłużej trwa anemia na Ziemi po powrocie. Najgorsze jest to, że nikt nie jest do końca pewien, co powoduje w kosmosie takie szybkie niszczenie czerwonych ciałek krwi. Do hemolizy może dojść w czterech częściach ludzkiego ciała. W szpiku kostnym, czyli w miejscu, gdzie powstają czerwone ciałka krwi, w naczyniach krwionośnych, w wątrobie i w śledzionie. Szpik i śledziona są najbardziej podejrzane, że to właśnie tam powstaje hemoliza. Nie wiadomo także, co dzieje się z krwią w przypadku dłuższego niż 6 miesięcy pobytu w kosmosie. Jest to ważne, bo trwają przygotowania do wypraw na Księżyc, a przede wszystkim na Marsa. Ale to, co odkryto do tej pory, ma spore znaczenie dla ludzi, którzy mają wystarczającą ilość środków, aby polecieć w kosmos na wycieczkę. O ile pieniądze dla nich nie odgrywają roli, bo ich stać, to z pewnością ich zdrowie niekoniecznie będzie współpracować. Nawet krótkie wycieczki w kosmos mogą być niebezpieczne dla ludzi z problemami sercowymi, z anginą, z podwyższonym poziomem hemoglobiny lub z problemami krzepliwości krwi. Wciąż nie wiadomo, w jaki sposób gwałtowny spadek czerwonych krwinek wpłynie na gojenie się ran powstałych podczas pracy w stanie nieważkości. Nie wiadomo, bo nikt tam się jeszcze poważnie nie skaleczył. To wszystko jest niezmiernie ważne, bo przyszłość Ziemi i naszej cywilizacji zależy od kosmosu. Kosmos daje jedyną furtkę ratunku dla ziemskiej ekonomii i to może uratować nas przed gwałtownym resetem. Kto wie, może nawet takim, jaki oglądaliśmy w serii filmów z Mad Maxem. Ale człowiek ma tak skonstruowane ciało, że ma problem z życiem poza naszą planetą, a to oznacza, że... Już pewnie się Państwo domyślacie, co to oznacza. Oczywiście terapie genetyczne, aby nie tylko przystosować człowieka do życia na Marsie, ale także, że tak powiem, leczyć go, stymulując jego kod genetyczny, co wszyscy dziś odczuwamy na własnej skórze. Ta determinacja świadczy także o tym, jak ważna jest ta ekspansja w kosmos i nikt ani nic tego nie cofnie. Chyba że kamyk taki jak ten, który zakończył życie dinozaurów na naszej planecie. A tymczasem coraz więcej takich kamyków śmiga obok Ziemi. 18 stycznia przeleci, a jeśli słuchacie tego Państwo później, to już przeleciał kamyk o nazwie PC 1994 i ma on wielkość Empire State Building, a najbliżej Ziemi będzie w odległości 1 100 000 kilometrów, więc strachu raczej nie ma. Ale warto to zanotować, bo <laughs> wróci jak zły szeląg w 2115 roku.
Na podobnej orbicie jak Ziemia krąży jakieś 28 tysięcy takich kosmicznych kamyków i każdego roku dodaje się do tej liczby kolejne 3000. Każdy z nich ma minimum 120 metrów długości, bo mniejszymi nie warto się zajmować. Natomiast potwierdzenie życia pozaziemskiego już coraz bliżej. I wielu z Państwa uśmiecha się z przekąsem, uważając za grubą przesadę blokowanie takich informacji, bo niby jesteśmy gotowi na wszystko. I jak się okazuje, niekoniecznie jesteśmy gotowi, a diabeł tkwi jak zawsze w szczegółach. Już teraz Lechici wierzą, że ich przodkowie wylądowali na statkach kosmicznych gdzieś na ruskiej Syberii, przywożąc ze sobą Pismo Święte w postaci złotych wet. I o ile brzmi to nieco anegdotycznie, to trzeba zdać sobie sprawę, że w tym momencie mamy do czynienia z kultem, nowym rodzajem religii. Co innego, gdy okaże się, że coś żyje na innej planecie i ktoś, opierając się na takim niewątpliwym fakcie, stworzy na bazie tego inny kult i inną religię. Dlaczego jest to takie ważne? Bo religia w moim mniemaniu ma niewiele wspólnego z absolutem, a służy wyłącznie kontroli populacji. I z tego powodu ci, którzy nami obecnie rządzą, mają oko na takie kulty, bo jest to dla nich potencjalna konkurencja. Z tego powodu dmuchają na zimne w ogłoszeniu życia pozaziemskiego, wiedząc, że ma to moc puszki Pandory. I kto wie, co z niej wyskoczy, zagnieździ się w czyimś mózgu. I powstanie nowa Ewangelia i najnowszy testament. To z tego powodu NASA zatrudniła aż 24 teologów. Pracują oni nad tym, w jaki sposób oceniać i tłumaczyć odnalezienie biologicznego życia pozaziemskiego w sposób, który nie załamie ustabilizowanych już religii na świecie. Jeden z tych teologów to pastor dr Andrew Davison i wykłada on teologię na Cambridge i tu ciekawostka, ma także doktorat z biochemii obroniony na Oksfordzie. Artykuł na ten temat opublikował brytyjski Daily Mail i wymienia on jeszcze teologa, astronoma jezuitę, ale nie podaje jego nazwiska. W 2008 roku szef astronomów w Watykanie powiedział, że nie ma konfliktu pomiędzy wiarą w Boga a możliwością istnienia pozaziemskich braci prawdopodobnie bardziej rozwiniętych od ludzi. Ojciec José Gabriel Funes, jezuita i szef Watykańskiego Obserwatorium, a także przez jakiś czas naukowy doradca papieża Benedykta, oficjalnie powiedział, że w jego opinii życie na innych planetach istnieje. Zapytano o to, czy ma na myśli istoty podobne do ludzi lub nawet bardziej rozwinięte niż ludzie. Powiedział, cytuję: Z pewnością w tak wielkim wszechświecie nie można wykluczyć takiej hipotezy. Koniec cytatu. Nie wszyscy duchowni są tak otwarci jak katolik Funes i na przykład Albert Mohler, prezydent Seminarium Teologicznego Baptystów. Zapytany o możliwość istnienia obcych, powiedział, cytuję, odpowiedź brzmi nie, to spekulacja. Nie mamy powodów, aby wierzyć, że istnieje gdzieś inna historia. Nie ma niczego w Piśmie Świętym, że nie może tam być jakiejś formy życia, ale to, co nam powiedziano, to, że kosmos został stworzony po to, aby na tej planecie Jezus Chrystus w przestrzeni i w czasie i historii mógł przyjść i zbawić grzeszną ludzkość. Koniec cytatu. I zapewne dlatego Mohler nie należy do panelu wybranego przez NASA. I nawet jeśli część z Państwa, ja sam się z nim nie zgadzam, to trudno mu odmówić religijnego, a ściślej chrześcijańskiego podejścia do sprawy, co nie przeszkadza katolickim patriarchom nazywać go wyedukowanym barbarzyńcą. Natomiast panel teologów NASA został dobrany tak, aby można było kontrolować narrację religijną w kwestii odkrycia życia pozaziemskiego. Zanim jednak ta dyskusja dobrnie do końca, może się okazać, że to obcy pierwsi zapoznają się z życiem ziemskim. Za pieniądze, jakie wyłożyła NASA, buduje się obecnie kosmiczny żaglowiec, który napędzany będzie promieniem potężnego ziemskiego lasera, a na którego pokładzie zamierza umieścić się niesporczaki. Taki pojazd będzie w stanie osiągnąć prędkość nawet 30% prędkości światła. Kosmiczny żaglowiec będzie wielkości dłoni, a potrzebny do jego napędu laser wykorzysta 10% całej energii używanej w USA. Taka energia będzie potrzebna zaledwie przez kilka minut. Będzie to pierwszy eksperyment tego typu, a niesporczaki lecą tylko w jedną stronę i już nigdy nie wrócą na Ziemię. Mają one niesłychaną zdolność przetrwania i kto wie, czy nie zadomowią się w miejscu, w jakie dolecą i co z takiego niesporczaka wyrośnie. I jeszcze wiadomość z ostatniej chwili, bo Chiny jednak wystrzeliły swoją rakietę. Jest to długi Marsz 2D i na jego pokładzie znajduje się oczywiście satelita wojskowy. Tak więc wynik Kosmicznej Ligi to 3-1. I to wszystko na dziś. Do usłyszenia. Mówił Chris Miekina.